Też jako przedstawiciel państwa polskiego.
No, nie, on jest, wie pan co, poszczygło go i tak chory leży, że nawet go nie będę zrywać z łóżka.
No to pani w zastępstwie pielgrzym.
No ale co ja mam powiedzieć?
No wita, że pani pielgrzymka wita. Za sołtysa, za zastępca sołtysa.
No pięknie. A skąd oni idą?
Z Bochni idą do Częstochowy.
Do tej.
Do Częstochowy. Ja specjalnie idę do przodu, żeby zawołać sołtysa.
No ale nie tak go mówię panu, że nie, no taka nieubrana.
No to pani w zastępstwie, co tak będzie? Wyjdzie, no to co to za... Witamy sołtysa!
Witamy serdecznie.
Sołtysa witamy.
Witamy serdecznie.
W zastępstwie pani matka sołtysa? Żona sołtysa.
Czyli pani sołtysowa, o.
Bo sołtys chory strasznie. Nie może wstać.
Pan mnie strzeże. On jest moim cieniem, Pan mnie strzeże, Pan mnie strzeże.
No i ostateczna decyzja.
Możemy iść tak i tak.
To normalnie idziemy.
Nie, nie, tu w lewo się idzie.
Można tam
Bo ta jest wąska.
Dobra, idziemy normalnie.
Tu jest kawałeczek taki.
Idziemy normalnie.
Czuwa nade mną Bóg, czuwa nade mną Bóg, mój Bóg.
To nic.
Pan mnie strzeże, Pan mnie strzeże.
Puściłam, Dorota poszła.
Ale
On jest moim cieniem, Pan mnie strzeże, Pan mnie strzeże.
Nie, Dorota poszła i zobaczymy, o ile jest
On jest moim cieniem.
Poszła tamtędy.
żeby szła jakimś krokiem takim.
No ona pójdzie takim jak my idziemy.
Czuwa nade mną Bóg, mój Bóg.
A tędy zawsze, a że ona zna tu te okolice, to mówi, że trzeba zobaczyć. Bo to w sumie kościół jest zaraz.
Pan mnie strzeże, Pan mnie strzeże. Czuwa nade mną Bóg, On jest moim cieniem. Pan mnie strzeże, Pan mnie strzeże. Czuwa nade mną Bóg, On jest moim cieniem. Czuwa nade mną Bóg, czuwa, czuwa nade mną Bóg, czuwa, czuwa nade mną Bóg, mój Bóg. Czuwa nade mną Bóg, czuwa, czuwa nade mną Bóg, czuwa nade mną Bóg, mój Bóg.